Cześć, z tej strony Emil Dąbrowski w wyjątkowym setnym odcinku Wiadomości Szczecin. A skoro tak, to wychodzimy, a w zasadzie wybiegamy do Was i jesteśmy na 40. PKO Półmaratonie Szczecin. Zanim jednak zaczniemy świętować, zapraszam na najciekawsze informacje z miasta. Ja i tysiące z Was biegniemy na 21 lub na 10 km. Wiele więcej osób kibicuje. Szczecin żyje sportem, a fani na półmaratonie zbierają się jak zawsze najliczniej na starcie i mecie, czyli na Jasnych Błoniach. Pozostała część trasy biegnie m.in. przez Pogodno i Wały Chrobrego. To w biegu dla dorosłych. Organizatorzy pamiętali też o dzieciach i w sobotę zorganizowali bieg Pirata, czyli wyjątkowo kolorowy wyścig dla najmłodszych. Wszystkie szczegóły półmaratonu i wydarzeń towarzyszących znajdziecie na stronie halfmarathonszczecin.pl. Chciałoby się, ale nie samym biegiem człowiek żyje. Wsiadamy też przecież w tramwaje, autobusy i swoje samochody. Wszystkimi tymi środkami transportu niedługo będziemy jeździli po zupełnie nowej ulicy Arkońskiej. Ostatnio wykonawca zabetonował podpory wiaduktu i przeprowadził prace elektryczne. Trwają też roboty na torowisku i w okolicach ronda. Przypominam, że inwestycja zakłada też budowę pętli tramwajowej, parkingu, chodników oraz ścieżek rowerowych. Skoro przy inwestycjach jesteśmy, to pozwólcie, że powiem Wam też o najnowszych ustaleniach dotyczących pętli Mierzyn. Miasto szuka sposobu, jak obniżyć koszty. Zajmie się tym powołana specjalnie do tak dużych inwestycji spółka o nazwie Szczecińskie Inwestycje Miejskie. Śledźcie uważnie temat torów i pętli Mierzyn, bo na pewno wróci. Polecam stronę Wiadomości Szczecin EU. Nauczyciele ze szczecińskich przedszkoli dostaną więcej pieniędzy. Prezydent Szczecina podjął decyzję, że dodatkowe 300 zł miesięcznie trafi do wychowawców pracujących z najmłodszymi. Miasto informuje, że nauczyciele z przedszkoli muszą dostać podwyżki, skoro te same dostaną nauczyciele ze szkół podstawowych czy średnich. Gwarantuje im to porozumienie między rządem a strajkującymi wiosną pracownikami oświaty. Te gwarancje niestety nie objęły wychowawców z przedszkoli. Szczecin postanowił to wyrównać. Dodatki za wychowawstwo będą obowiązywały od 1 września. Mają już grubo ponad 100 lat, są zabytkami i mają naprawdę bogatą przeszłość, ale teraz wymagają opieki i zainwestowania pieniędzy. O czym mówię? Pewnie się domyślacie, o kamienicach przy ulicy Bałuki. Są do kupienia, w przyszłości właściciel będzie mógł w śródmieściu Szczecina prowadzić luksusowy hotel albo apartamentowiec. Przetarg na kamienicę wraz z oficynami już 12 września w siedzibie TBS Prawobrzeże. Cena wywoławcza to ponad 8 milionów złotych. Jeśli jesteście ciekawi historii budynków, koniecznie przeczytajcie ciekawostki na stronie Wiadomości Szczecin EU w zakładce Mieszkalnictwo. Dowiecie się m.in. tego, że przed wojną przy dzisiejszej ulicy Bałuki był zakład fotograficzny Artura Herzberga. Nie byliście? A może byliście i mega wam się spodobało. Tak czy siak macie jeszcze okazję, aby zobaczyć miasto z wysokości 55 metrów. We Love Szczecin zostaje na Łasztowni do 8 września. Ceny za bilet normalny za przejażdżkę to 30 zł, za ulgowy 20. Posiadacze szczecińskiej karty turystycznej oraz karty dużej rodziny mogą liczyć na zniżki.
Wspominałem na początku, że to wyjątkowy setny odcinek Wiadomości Szczecin. Od 100 tygodni staramy się Wam w ciekawy i nie zabierający zbyt dużo czasu sposób mówić o tym, co w Szczecinie najważniejsze. Przybliżamy Wam inwestycje, programy społeczne i wydarzenia kulturalne oraz sportowe. Kiedy trzeba, wychodzimy też ze studia. No to jak się mecz zacznie, czy jak? Jedziemy? W strefie kibica miałem ubrać szalik, dlatego jeszcze raz. Dzień dobry, panie trenerze. No pewnie, jak zdrówko? Nagrywamy wiadomości, trenerze. No wiadomości Szczecin trzeba oglądać w internecie. Dzień dobry. <clears throat> Jestem, ale nie świeć mi tak. No dobra.
Tak jest, dobrze.
No i tak to można grać. Ty musisz ruch kamerą zrobić.
Ale to co, tylko...
No bo ja tutaj muszę się przecisnąć, wiesz. A ja sobie powiedziałem ukulele.
Ukulele.
Aha.
Ukulele.
Ukule, no ukule.
Ukulele. A powiedziałeś ukulele.
Aha, ukulele. A czemu tam muzyka gra? Jak widać, nie tylko tenisem Challenger żyje. Jaj. Muszę się napić. To ja czytam, czy patrzę na ciebie? Ja czytam. Słuchaj, to ja chwilę jeszcze poczekam, Piotrek. To już jest to nowe. <laughs> Jest okej. No to jedziemy, co? Czy ja już mogę? Tak, tak, poszło. Chciałem skoczyć, ale mówię, <laughs> no. Już wracamy? No, ale lipa. To teraz ja zjeżdżam w dół, to akurat jest. Ja zjeżdżam w dół, wjeżdżając do góry, a wam, jeśli nie zdążyliście podczas Dni Morza zrobić, to polecam wizytę na We Love Szczecin. <laughs> Ekipa Wiadomości Szczecin na pewno nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Śledźcie uważnie stronę internetową, aplikację oraz ekrany w mieście. Jeżeli chcecie podzielić się z nami swoimi uwagami, dajcie znać w komentarzach. My widzimy się niezmiennie w kolejnym odcinku już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!
Ciśniesz!